Jesteśmy u początku okresu zwykłego w liturgii Kościoła. To czas ważny dla nas. Może nie tak uroczysty jak okres Adwentu czy Narodzenia Pańskiego, a potem Wielki Post i okres wielkanocny, gdzie będzie wiele się działo. Czas zwykły, codzienny, czas naszej codziennej duchowej formacji, religijnej, moralnej, kształtowania naszego sumienia. Dzisiaj tak bardzo potrzeba nam tego czasu. Jesteśmy niezależnie, czy aktywni zawodowo, czy już na emeryturze, ludźmi, którzy potrzebują formacji. My musimy cały czas się duchowo szkolić, formować, ciągle, nieustannie poznawać Boga. Ja nie mogę być człowiekiem dojrzałym, podejmującym dojrzałe i ważne wyzwania życiowe, bazując tylko na jakimś doświadczeniu religijnym ze szkoły podstawowej czy z okresu przygotowania do bierzmowania. Nie da rady. Często, gdy teraz w czasie kolędy słyszymy wiele świadectw ludzi, którzy są i przerażeni, załamani wyzwaniami codziennego życia, gdy doświadczają choroby, samotności, bólu, niezgody w rodzinach. Ja się pytam, czy się modlą, czy są ludźmi wiary. I często słyszę, ale o czym ojciec mówi? O czym ojciec mówi? Właśnie o tym mówimy. Będą rzeczywiście wyzwania codziennego życia, ale nie można ich sprostać, nie wiem, tylko jakimś społeczną pomocą, psychologicznym doświadczeniem, ale potrzeba rzeczywiście ludzi głębokiej wiary, modlitwy, zaufania Bogu, bo inaczej przegramy to życie, przegramy nasze rodziny, przegramy życie wieczne. Dzisiaj druga niedziela, początek okresu zwykłego. Tydzień temu widzieliśmy Jezusa, który przyjmował od Jana chrzest w Jordanie. Widzieliśmy, słuchaliśmy, patrzyliśmy, dotykaliśmy, jak objawia się Trójca Przenajświętsza. Widzieliśmy Jezusa, Syna Bożego, który się zanurzał w rzece, Ducha Świętego w postaci gołębicy i słyszeliśmy głos Ojca: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
I znowu dzisiaj jest Jan Chrzciciel, ten, który przygotowywał nas w okresie Adwentu, który zwiastował Boga obecnego pośród swego ludu. Dzisiaj Jan Chrzciciel staje się świadkiem, świadkiem obecności Boga. Nie tylko świadczy o tym, co widział, słyszał, dotykał, ale Jan Chrzciciel daje rozumienie tych wydarzeń. To jest coś bardzo ważnego. Chrześcijanin nie może być tylko dziennikarzem, nie może być tylko reporterem, nie może być tym, który umie zebrać informacje, które słyszy. Ale chrześcijanin jest ten, który próbuje to wszystko zrozumieć, te puzzle życia ułożyć w piękny obraz. Dzisiaj tak wiele się mówi, że trzeba mieć wiedzę, trzeba widzieć, trzeba patrzeć. Tak, to jest ważne. Ale czy ja rozumiem rzeczywistość mojego życia, życia mojej rodziny? Czy ja widzę, jak rozwijają się duchowo moje dzieci? Na jakim są etapie? My wiemy, na jakim etapie jest spłacony kredyt we frankach. To wiemy. Ale na jakim etapie duchowym są? Czy moje dziecko się rozwija? Czy mój wnuk się rozwija? Nie wystarczy powiedzieć, że wyrósł z krótkich spodenek i trzeba, babcia musi kupić nowe ubranko na wiosnę. To jest banalne. To jest żałosne czasami. Czy jako babcia, jako rodzic potrafimy powiedzieć, na jakim etapie duchowym jest nasze dziecko? Niedawno ojciec proboszcz na mszy świętej, gdzie była grupa dzieci przygotowujących się do pierwszej komunii świętej, ze zdziwieniem, ja bym powiedział z bólem, odkrył, że 80% dzieci nie zna modlitwy Ojcze Nasz ani Zdrowaś Mario w trzeciej klasie szkoły podstawowej. Nie znają modlitwy Ojcze Nasz ani Zdrowaś Mario. Gdzie są rodzice? Gdzie są dziadkowie? Gdzie są rodzice chrzestni? Popatrzmy, jaki jest dramat nas, chrześcijan. My często martwimy się, że nas prześladują, że nas w świecie nie lubią, że gdy włączę na głos Radio Maryja w domu, to wszyscy chodzą i upominają mnie, żeby przyciszyć, bo po co? Ale tak naprawdę, czy my umiemy i znamy Boga?
Jan Chrzciciel staje się świadkiem, on uczy nas zrozumienia prawd wiary. Nie tylko zbierać informacje, ale przede wszystkim patrzeć o wiele głębiej. Dlatego nam dzisiaj mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. On nie mówi, słuchajcie, to jest Jezus z Nazaretu, jego rodzice to Maryja i Józef, ja jestem jego kuzynem. Wiecie, taka historia była, nawet jego matka przyszła do mojego domu, gdy moja mamusia była w ciąży. Takie to było miłe spotkanie rodzinne. On nie opowiada jakichś faktów z życia codziennego. On daje rozumienie tych wydarzeń. To jest dzisiaj nasze zadanie. Uczyć się rozumieć nasze życie, rozumieć naszą wiarę, rozumieć nasze życiowe doświadczenie. A więc Jan Chrzciciel nie opowiada jakiejś biografii Jezusa z Wikipedii, ale mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Co to znaczy? Czy my rozumiemy te słowa w ogóle? To jest przecież dla nas jakaś ważna podpowiedź, informacja, kim jest dla mnie Jezus Chrystus. Powiemy przyjaciel, ktoś, w kogo wierzę, kim On jest. I nie chodzi właśnie, żeby znać na pamięć życiorys Jezusa, ale kim On jest naprawdę w sensie teologicznym, moralnym, relacjonalnym wobec mojego życia. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Pierwsze skojarzenie z pewnością przychodzi nam z Księgi Wyjścia. Kojarzymy baranka Bożego z nocą paschalną w Egipcie. Ten baranek Boży był znakiem wolności, wolności politycznej, wyzwolenia z niewoli faraona, wolności społecznej, wolności duchowej. Kości jego nie będą łamane, mówi Pan Bóg do Mojżesza. Krew jego będzie użyta na oznaczenie waszych domów, gdy anioł śmierci będzie przechodził przez Egipt, aby zabić wszystko, co pierworodne. Baranek Boży, który wyzwala, który daje wolność, który rzeczywiście przywraca tym zniewolonym Żydom godność, wartość, sens życia. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Pamiętamy, że w Ewangelii Świętego Jana Jezus umiera wtedy, gdy właśnie w świątyni kapłani zaczynają ofiarowywać baranki paschalne. Dla świętego Jana to jest coś bardzo ważnego, by nam połączyć te dwa wydarzenia. Dlatego też godzina śmierci Jezusa w Ewangelii świętego Jana jest inna niż w Ewangeliach synoptycznych. Jezus umiera jak baranek paschalny, w tym samym czasie, co kapłani zabijali baranki na ucztę paschalną, coroczną ucztę paschalną. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Z pewnością kojarzymy te słowa z pieśnią sługi Jahwe z 53 rozdziału Księgi proroka Izajasza. Kościół te cztery pieśni odnosi do Chrystusa, cierpiącego sługi Jahwe. On jest jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. On na siebie bierze grzechy świata. Co więcej, pewnością słyszeliśmy to jeszcze na lekcjach religii, że w języku aramejskim, a prawdopodobnie takiego języka używał Jan Chrzciciel, jest wspólne słowo na określenie właśnie baranka i sługi i dziecka. To jest to samo słowo, a więc niejako Jan Chrzciciel i nam podpowiada te dwa wymiary misji Jezusa, baranka paschalnego i baranka z pieśni sługi Jahwe. Ale my w tym naszym doświadczeniu Nowego Testamentu możemy pójść jeszcze dalej. Przecież ostatnia księga Nowego Testamentu, Apokalipsa, kończy się tym obrazem baranka. Baranek Apokalipsy, 28 razy Chrystus jest porównywany do baranka zwycięskiego, który niszczy władzę śmierci, zła, grzechu, niesprawiedliwości. Baranek zabity, ale żyjący. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata, mówi Jan Chrzciciel dzisiaj do nas. O czym? Co gładzi grzech świata? Dlaczego nie ma sformułowania, które znamy dobrze z liturgii mszy świętej, który gładzi grzechy świata, mówimy, pokazując połamaną hostię. Tutaj słyszymy w Ewangelii, gładzi grzech świata. Co jest tą grzesznością, która zostaje pokonana przez Jezusa?
Biblijnie byśmy powiedzieli, że ta grzeszność to nieznajomość Boga. Nieznajomość Boga jest źródłem każdego grzechu. To jest coś bardzo ważnego. Gdy ja nie znam Boga, żyję w ciemności. Nie mogę dokonywać dobrych wyborów. Żyję w niewiedzy, w lęku, w duchowej niemocy. Człowiek, który nie zna Boga, nie wie, kim jest. Nie wie, dokąd zmierza. Przecież zostaliśmy stworzeni na Boży obraz i Boże podobieństwo. Jeżeli ja nie zobaczę oryginału, nie poznam oryginału, nie dowiem się, kim naprawdę jestem. Moje życie będzie błądzeniem w ciemności, w niewiedzy, w nieświadomości. A dzisiaj słyszymy słowa z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, który mówi do nas: jesteście uświęceni, jesteście powołani do świętości. Co to znaczy iść drogą do świętości, drogą uświęcenia? To przede wszystkim poznawać Boga. Poznawać Boga. Kochani, XXI wiek, szczycimy się osiągnięciami techniki. Szczycimy się, że możemy naprawdę z roku na rok żyć coraz bardziej dostatnie, że możemy sobie pozwolić na wiele rzeczy dzięki oczywiście ciężkiej naszej pracy, ale to życie się z dnia na dzień staje też coraz bardziej łatwe, przyjemne. Upraszczamy wiele rzeczy, widzimy, jak wzrasta nasza wrażliwość na otaczający nas świat. Ale chyba ten XXI wiek jest wiekiem nieznajomości Boga, jest wiekiem wielkiej ignorancji. Ciągle człowiek współczesny żyje w ciemności śmierci. Dzisiejsze te nowe ideologie, które jakby jak lawina zasypują nasze myślenie, naszą wrażliwość, one właśnie wypływają z nieznajomości Boga. Bo jak można dzisiaj ratować przyrodę, gdy niszczy się człowieka nienarodzonego? To jest jakaś wielka ignorancja. To nie jest wrażliwość ekologiczna. To jest ignorancja wobec Boga, który każdego powołał do życia, do świętości, używając słowa świętego Pawła z dzisiejszego pierwszego czytania.
Jan Chrzciciel staje dzisiaj przed nami jako świadek. Sam przechodzi głęboką duchową przemianę. On uczy się Boga. On uczy się Go poznawać, rozpoznawać. Przez co? Przez głęboką modlitwę, przez proste, ascetyczne życie, przez rozwijanie w sobie wrażliwości serca. W ten sposób rozpoznaje w Jezusie Chrystusie Baranka Bożego, który gładzi grzech świata. Dzisiaj świat żyje w jakiejś wielkiej ignorancji, nie tylko intelektualnej, którą można nadrobić, można wziąć książkę i doczytać, ale jest jakaś wielka ignorancja duchowa wśród nas chrześcijan, ignorancja duchowa. Popatrzmy, wysyłamy ludzi w kosmos, a nie znamy Boga, nie znamy siebie. Dzisiaj, u początku tego roku liturgicznego, tego czasu naszej codziennej, może nie codziennej, niech będzie cotygodniowej formacji, gdzie przychodzimy na Eucharystię, aby słuchać i rozważyć Słowo Boże, by wspólnie się modlić i uczestniczyć w Komunii Świętej. Jest jakieś wołanie o Janów Chrzcicieli, o autentycznych świadków, którzy nas przeprowadzą przez te duchowo-mroczne czasy. Kogo wybieram na świadka w tym roku dla mnie? Przewodnika, który mi pomoże odkryć prawdę o Bogu, spotkać Go, ukochać Go, poznać Go i żyć dla Niego. Kto będzie w tym roku moim przewodnikiem? Jest taka strona w internecie, oczywiście wiemy, czym jest internet. Kilka lat temu to trzeba było tłumaczyć na kazaniu, czym jest internet. Jest taka strona związana z siostrą Faustyną Kowalską, faustyna.pl. I tam siostry wpadły na pomysł, wylosuj sobie świętego na rok 2020. Taka może zabawa, byśmy powiedzieli, a może jakaś duchowa prowokacja. Wpisuje się imię, miejsce pochodzenia i klika się. I komputer, algorytm, otoczony z pewnością modlitwą sióstr z Łagiewnik Krakowskich, wybiera świętego. Ja też podszedłem do tego zadania, by wybrać sobie świętego. Są święci użyci w dzienniczku siostry Faustyny. 200 możliwości jest. Ciekawi jesteście, kogo wylosowałem, z pewnością.
Zdradzę. Wyskoczył napis wielki na cały ekran. Miłosierdzie Boże. Niech miłosierdzie Boże będzie dla Ciebie, czyli dla mnie, nie dla Ciebie, bo Ty masz sam sobie kliknąć, będzie przewodnikiem na 2020 rok. To rok ważny. Będziemy obchodzić 100. rocznicę świętego Jana Pawła II, urodzin. Może to będzie dla nas, dla Ciebie i dla mnie także przewodnik. Może sięgniemy po jego nauczanie. Nie zabijajmy tego proroka. Nie sprowadzajmy Jana Pawła II do kremówek. To jest prorok na nasze czasy. Często zastanawiamy się, w jakim kierunku idzie Kościół, nasza ojczyzna, jakimi drogami życia ja mam kroczyć. Chwyćmy się świętego Jana Pawła II. 100. rocznica jego urodzin. To już bez klikania w łagiewniki można sobie go wybrać. Przygotowujemy się, druga propozycja, do beatyfikacji sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Niesamowity bohater wiary. Może ktoś nawet go z was spotkał w życiu. Ja miałem okazję spotykać go wielokrotnie, słuchać go wielokrotnie. Może to będzie nasz przewodnik na te skomplikowane czasy, nasz współczesny Jan Chrzciciel, który będzie świadkiem w tych duchowo ciemnych czasach. W maju, trzecia propozycja, 16 maja tego roku, nasz kościół parafialny będzie ogłoszony sanktuarium świętego Andrzeja Boboli. Może warto na nowo odkryć tego wielkiego patrona, męczennika za wiarę, za Kościół, za godność człowieka, za prawdę, za jedność Kościoła. Po kolędzie rozdajemy ten przepiękny obrazek, ikonę świętego Andrzeja Boboli z modlitwą za nasze rodziny. Często widzę, ktoś tak bierze do ręki w czasie kolendy, a coś tu jest jeszcze napisane i się odrzuca na stertę gazet, krzyżówek czy jakichś tam informacji o promocji w następnym tygodniu. Gdzieś tam znajduje swoje miejsce niestety i kolędowy Andrzej Bobola. A on może przecież być naszym przewodnikiem, Janem Chrzcicielem na te czasy, tak bardzo trudne, skomplikowane, także w naszej ojczyźnie, w naszym Kościele, w naszym społeczeństwie. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata.
Przezwyciężajmy tę naszą duchową ignorancję wielkim zaangażowaniem, pragnieniem serca, by poznać Boga. Chwyćmy się dobrych przewodników, autentycznych świadków, którzy nam pomogą rzeczywiście wychodzić z ciemności do światła, a tym jedynym, prawdziwym, niegasnącym światłem jest nasz Pan Jezus Chrystus zmartwychwstały. Amen.